Szeregowy Kukuła, słyszałeś o batalionie zmechanizowanym? Ale tam się podziało.
Co się stało? Znowu propagandę rozsiewasz?
Nie, to jest prawda. Mamusia zabrania mi kłamać.
Nynuś, mów o tym batalionie, jak już zacząłeś.
W batalionie zmechanizowanym na kompanii wsparcia ponad 100 żołnierzy rzuciło kwitem i zostało tylko 5.
Żartujesz?
No nie żartuję, to prawda.
To jest niemożliwe, skąd by wzięli tyle papieru do drukarki na kompanii?
Nie wiem, pewnie z domu przynieśli.
A dlaczego rzucili kwitem?
Żołnierze mieli już dość, chyba.
Czego dość?
Na przykład tego, że mieli 22 sztuki bojowych wozów piechoty, a zostało im tylko 5.
A co się stało z resztą?
Pojechały na Ukrainę razem z amunicją.
5 żołnierzy zostało, bo zostało tylko 5 pojazdów, pewnie sami kierowcy.
Nie wiem, ale z 5 pojazdów tylko jeden jeździ, reszta zepsuta.
Właśnie obaliłeś moją teorię.
Jaka teoria?
Nieważne, ale jak myślisz, dlaczego tylu żołnierzy w jednym czasie chce odejść?
Nie wiem, może im się nudzi bez sprzętu bojowego. Ile można taki garaż zamiatać? Pewnie na mokro jeszcze jadą z nudów.
Myślę, że dają ich do innych zajęć, a oni nie są z tego zadowoleni. Na przykład dają ich do szkolenia dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej.
A dlaczego? Przecież my jesteśmy dobrowolcami i jesteśmy super.
Nie każdy ma cierpliwość do żołnierzy takich jak my.
A może to ich przełożeni to kanalie i żołnierze nie mają do nich cierpliwości?
Kto wie, może masz rację, albo zwyczajnie tacy żołnierze już mają tego dość, bo nie czują się potrzebni i nie są doceniani, są całym systemem rozczarowani.
Nie wiem, ale 1 stycznia zrobi się tam miejsce. O, szeregowy Kukuła, może byśmy się tam przenieśli we dwóch? Daliby nam ten jeden pojazd, który działa i byśmy sobie ugniatali śnieg na jednostce, byśmy se jeździli.
<laughs> Wtedy by docenili żołnierzy, którzy odeszli.